No cześć! Mało wam wieści i plotek z naszej Wyspy Miłości? Właśnie tak podejrzewaliśmy. Specjalnie dla was mamy więc program Love Island News, w którym Karolina Gilon porozmawia z zeszłorocznymi wyspiątkami Moniką Kozakiewicz i Pawłem Tyburskim. Trochę wspomnień z pierwszej edycji i trochę wrażeń z oglądania bieżącej. Gorąca para sprzed roku na pewno chętnie podzieli się swoimi przemyśleniami. A Karolina dorzuci garść najświeższych plotek prosto z planu. Oglądajcie!
Cześć Karola, jak tam? Kolejny tydzień mamy za nami.
Cześć moja!
No
Patrz, muszę ci coś pokazać. Przypomina ci to coś?
tak, to jest bidon z Love Island, mam go do dzisiaj. Ja i Paweł w szafie.
Tak! Czekałam się swojego.
Super, widziałam właśnie, że mają w tej samej edycji takie same bidony.
Chciałam być taka jak wy.
Słuchaj, pierwsze parowanie w Love Island za nami. Chyba Karol zaskoczył nas wszystkich.
Tą osobą jest Julia.
No zaskoczył, ale o to chodzi właśnie w tym programie, że trzeba walczyć o swoje. Bartek nie był zadowolony i wcale mu się nie dziwię, ale umówmy się, to była bardzo świeża relacja i tak naprawdę no, nie rozbił związku pięcioletniego, poważnego, e, tylko po prostu walczy, walczy, walczy o swoje i bardzo dobrze.
Tak, jak sam wspomniał. Tak,
Na tym to polega, po to są właśnie te przeparowania, jak sama nazwa wskazuje.
dokładnie. Słuchaj, tydzień temu wspomniałam o niespodziance, którą tutaj szykuję na Love Island News, także może nie przeciągając, zaproszę moją niespodziankę.
No dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
No myślę, że to nie będzie żadna niespodzianka.
Chyba nie trzeba przedstawiać.
Dum, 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 dum. O!
Cześć Karola.
Już go usłyszałam, zanim go zobaczyłam. Siema, Paweł!
Cześć Karola.
E, właśnie, a propos uczestników, e, co myślisz o nowych e, facetach, którzy weszli do, do willi? Każdy nowy uczestnik wprowadza inną energię w ogóle i, i miesza, nie, nie, nie.
Aha. Nie no, słuchajcie, Mundek jest szalony, na maksa, na maksa szalony, dlatego uważam, że bardzo pasuje do Natalii, bo ona też jest taka zakręcona pozytywnie, więc myślę, że oni się mogą świetnie dogadać między sobą. Wiesz co, Mundek jest specyficzny, ale myślę, że wniósł taką fajną energię do willi, której było nam tutaj potrzeba. Jest taki bardzo optymistyczny, wesoły, wiesz, i tego nam brakowało.
Przede wszystkim wydaje mi się, że w tym wszystkim jest też szczery, nie? Że jakby też nie, nie gra kogoś, kim nie jest, taki, taki ma styl bycia, jest taki, wiesz, zabawny, fajny, ale też ma swoje zdanie przy tym, nie jest taką chorągiewką, wydaje mi się, bo widziałem po jakichś tam konwersacjach, gdzie ktoś mu próbował narzucić swoje zdanie, a on jakby wręcz odparł to, że no troszeczkę on źle akurat myśli i, i źle się wypowiada na, na dany temat, więc ma swoje zdanie i ja to szanuję.
Dokładnie. Tak. O, no i super, super cecha, to prawda. No dobra, a powiedzcie, co myślicie o Oli i Rafale?
To właśnie co miałam spytać, słuchaj, bo to jest wyjątkowa para, której ja kibicuję od samego początku, natomiast zaskoczył mnie, kibicujemy, tak, ale Rafał mnie zaskoczył tym, co powiedział, wyznał Oli.
Kibicujemy akurat w tym wypadku, bo...
No przed chwilą powiedziałeś, że nie, masz tak, że nie chcesz o mnie za dużo wiedzieć. Co to oznacza?
Uważam, że bezpiecznie jest czasem mniej wiedzieć, bo im więcej wiesz, tym może więcej wyjść takich informacji albo takich cech, jakichś twoich charakteru, sposobu bycia, które mogą być nieatrakcyjne w pewien sposób.
On nie chce myśleć o tym, co będzie po tym, jak z niej wyjdzie, a, a jednak Ola chyba ma inne, inne zdanie na ten temat.
Mhm.
Dobrze, a ja mam troszeczkę inne zdanie na ten temat, bo uważam, jak, uważam, uważam jako facet, że właśnie Rafał jest bardzo fajnym chłopakiem.
O, dawaj, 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 dawaj.
No ja nie powiedziałam, że nie.
E, e, znaczy tak, w sensie takim, że trzeźwo myśli, tak, i trzeźwo podchodzi do sprawy, jest to, są to jego wakacje, życie podejrzewam tak samo jak i były moje i Moniki, e, i chce się bardzo dobrze bawić, chce, e, chce czerpać z tego jak najwięcej, nie chce zagłębiać się w to, co będzie, żyje chwilą po prostu i, i, i nie obiecuje złotych gór przede wszystkim, e, może nie chce się zagłębiać w, e, w życie mm, w Oli, tak, więc wydaje mi się, że
Przeszłość Oli.
To prawda, to prawda, to jest takie bardzo dojrzałe, nie?
on
Że takie niewnikanie w przeszłość.
tak, podaje po prostu, zostawia to, co jest, poznaje dziewczynę taką, jaką jest w, na miejscu i, i żyje sobie chwilą i to jest fajne i ja jego akurat podejście szanuję e, i, i ja jestem za nim murem.
Ogólnie jestem śmiały, ale, ale tak zrobiłaś, że, że no tak, no po prostu, że mi tak się podoba, spodobałaś, nie?
<laughs> Ale do mnie jesteś nieśmiały. Jak zrobiłam? Ja totalnie mam dzisiaj głowę w obłokach. Nie wiem nawet, co mam powiedzieć na to, bo pierwszy raz przy rozmowie z Dominikiem dzisiaj poczułam motylki w brzuchu.
Julka mówi, że poczuła motylki w brzuchu rozmawiając z Dominikiem, który spędził noc w kryjówce z Adą.
Tak, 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 także
I co na to Dominik? No właśnie.
myślę, że Dominik, no...
A Dominik, słuchajcie, Dominik ma pojemne serce, <laughs> jak ja to nazywam delikatnie.
Na, nasz
On po prostu skacze z kwiatka na kwiatek. I on ma wrażenie, że chce podzielić, ma tyle w sobie miłości, tak, ale mi się wydaje, że ma tyle w sobie miłości, że chce ją podzielić na wszystkie dziewczyny w willi.
A taka cicha woda, nie? Że... Ale powiem ci szczerze, Karolina, że trzymał się mocno, bo tam Julka podbiła już raz, drugi do niego i tam trzymał się do momentu sztywno, że jest, że jest z Adą, ona go tam kokietowała, o, przewracała oczami, no ale jak widać, <laughs> każde drzewo można przesadzić.
Z Adą. Powierciła, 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 powierciła i wywierciła. No.
Karola, powiedz nam, który challenge podobał Ci się bardziej? Czy Janusz i Grażyna, czy może challenge z Rodeo?
Z lodem najlepszy był.
Mi się podobał najbardziej do tej pory z lodem, bo to było takie hot.
O, to
Bo jednak mama ogląda, babcia ogląda, a to było takie gorące.
Ale wiesz co, zauważyłem, że, że na pewno produkcja tutaj mm, zrobili tak, żeby szybciej otworzyć tych uczestników i takie challenge na pewno ułatwiają złamanie tej bariery i, i otwartość do tych.
Złamanie lodów, przełamanie lodów, dosłownie.
Tak, przełamanie lody, <laughs> przełamanie lody, dokładnie. <laughs> Także to moim zdaniem jest na plus na pewno dla, dla widzów, jak i uczestników, bo, bo oczywiście oni, oni się przełamią takimi zadaniami, co później będzie, będzie rokowało, że będą bardziej otwarci i będziemy mieli po prostu lepsze widowisko.
<laughs> Dosłownie. I też zbliża ich to do siebie, prawda? Takie zabawy.
Tak, no oczywiście. Ten, te challenge akurat mogą naprawdę dużo namieszać, tak jak, jak ten. I co, będziemy bacznie obserwować kolejne, kolejne dni, kolejne odcinki poczynań naszych uczestników, nowych uczestników i będziemy na pewno komentować ich zachowania.
Komentować, plotkować już następnym
Tak. Dlatego oglądajcie nas codziennie i tutaj się będziemy łączyć i mam nadzieję, że za tydzień będą kolejne newski. Paweł, cudownie, że do nas dołączyłeś już i
No tak.
Ja również, ja również się bardzo, bardzo cieszę i e, bardzo miło było Cię zobaczyć. I co? I do zobaczenia.
do zobaczenia i przesyłam Wam dużo słońca z Hiszpanii.
No tak, dzięki.
Dziękujemy. Przyjmiemy z chęcią.
Pa!
Cześć, pa, buźka.
Pa!